Hej wszystkim, z tej strony Attaccama, na waszych ekranach kolejny odcinek na moim kanale i dziś jesteśmy nie w SSO, a na kanale Nie wiem, ale się dowiem. Chciałam powiedzieć domyślam. <laughs> Nie wiem, ale się domyślam. Jest to filmik Skąd się biorą koniary i dziś będziemy robić swego rodzaju komentary. Nie widziałam jeszcze u nikogo tego filmiku, nie widziałam, jakby ktokolwiek to komentował, więc jestem totalnie na świeżo, na czysto, a jako pełnoprawna koniara od wielu lat stwierdziłam, że muszę to skomentować. Obok siedzi Antek, który też będzie pewnie gdzieś tam słuchał.
Siemanko!
Więc no co, no bez zbędnego... Aha, w ogóle zapraszam do Antka na kanał, bo tam też się dzieje. I już teraz bez zbędnego przedłużania zaproszę Was tylko jeszcze na naszego Instagrama i na Instagrama Stajni Podolin, wpadajcie tam też i już słuchajcie, już na początku w ogóle mały fail, bo zaczęłam to nagrywać i chciałam, żeby Antek to słyszał, ale tak nie może być, dlatego że jakby zbiera mikrofon wtedy też z tego, co się tam dzieje, więc ja muszę mieć to na słuchawkach.
Dobra, lecimy.
Najwyżej Antek sobie to obejrzy później, albo będzie widział moją dziwną minę i reakcję. Ja już tutaj w ogóle na samym początku miałam takie... W ogóle co to jest za obrazek? Co to ma być? Dlaczego? Co?
Koniara. Siedzi codziennie w szkole i rysuje w notatniku konie, albo gra w grę przeglądarkową o koniach.
Tak, właśnie zanim zwaliłam całe nagranie, to mówiłam o tym, że ja nie rozumiem fenomenu tej gry i totalnie nigdy... Raz nagrałam odcinek, a tak to nigdy się w to nie wkręciłam i nie rozumiałam, co jest fajnego w karmieniu narysowanych koni, okej?
To zagramy sobie teraz w Horse'a. Dobra, to pierw ukryję moją klaczkę jakimś fajnym ogierkiem. O wow, to jest taki fajny ogier.
<laughs> Nie mogę, drugi raz to oglądam.
A kiedy do niej podejdziesz, to prosi cię o dołączenie do gry, bo brakuje jej ogierów. I jak pierwszy raz w życiu usłyszałeś o tym hobby, to przyznaj, że wydawało się ono ciekawe. Okiełznanie konia, skakanie przez przeszkody, treningi i poważny wygląd jeźdźca, no może poza tym dziwnym hełmem.
O!
Nawet przez chwilę
Dziwnym hełmem. <laughs> Co?
przeszło ci przez myśl, żeby spróbować tego fajnego sportu. Ale kiedy tylko w przestrzeni internetowej zdiagnozowana została pierwsza koniara, to jakoś tak przyznawanie się do tego hobby przestało być fajne. Z tego materiału dowiesz się, kim są koniary oraz dlaczego zjawisko to dotyczy głównie dziewczyn. Oto komentarz pewnej dziewczyny. Kocham konie od zawsze. Już w wieku kilku lat złapałam zajawkę na konie w każdym możliwym znaczeniu tego słowa. Zbierałam figurki koni, rysowałam je, oglądałam kreskówki o tej tematyce, a nawet zapisałam się na zajęcia z jeździectwa. Rodzice śmiali się, że moja pasja zaczęła przypominać uzależnienie.
Trochę tak jest. Niech pierwszy rzuci kamieniem ten, który nigdy nie narysował konia i kto nie miał chociaż jednej figurki i ogólnie nie oglądał, nie wiem, jakichś seriali. To jest chyba normalne w pasji, tak?
Na początku odcinka zostało wspomniane, że obsesja na punkcie koni dotyczy
Jak ona ma w ogóle ten kantar dziwnie założony?
właściwie tylko dziewczyn. Nie bez powodu, w większości dziedzin związanych z końmi zdecydowanie przeważają kobiety.
Ale w ogóle ciekawostka, jak popatrzycie sobie na te najwyższe klasy właśnie w jeździectwie, no to mimo tego, że gdzieś tam my kobiety stanowimy większość, to na tych zawodach widzi się więcej facetów.
Zarówno w USA, jak i w Wielkiej Brytanii ponad 90% właścicieli tych zwierząt to kobiety. 3 na 4 uczniów szkół jeździeckich w Europie to również kobiety. Ponadto obecnie 4 na 5 absolwentów weterynarii koni to przedstawicielki płci żeńskiej. Dlaczego tak jest, dowiesz się w dalszej części odcinka.
Ej, to jest akurat ciekawe.
Kim są koniary? Według internetowego słownika miejski.pl koniara to dziewczyna, która ma obsesję na punkcie koni, wszędzie musi napomknąć o tym, że takiego posiada. Uważa, że
<laughs> Antek, to jest o mnie! <laughs> Definicja koniary. Dziewczyna, która ma obsesję na punkcie koni, wszędzie musi napomknąć o tym, że takiego posiada. Tymczasem...
No to jest prawda, bo co gdzieś z kimś rozmawiamy, nawet ostatnio jak byliśmy na spacerze, rozmawiamy o psach, a i mamy konie.
<laughs> O psie! <laughs> Tak, no bo oni pytali, czy nasz pies się czy jest w stanie się wybiegać.
Tak.
Uważa, że jeżdżenie konno to sport i kłóci się i bronić, jeśli ktoś jej zarzuci, że jest koniarą. Ja się nie kłócę z tym, okej? Ja się przyznaję, ja jestem koniarą, ale jakby nie rozumiem, dlaczego to nie miałby być sport.
jeżdżenie konno to sport i lubi kłócić się i bronić, jeśli ktoś jej zarzuci, że jest koniarą. Jak więc widzisz, koniara to nie jest zwyczajna miłośniczka koni. Koniara to stan, w którym koń zajmuje nadrzędne miejsce w życiu dziewczyny i jest jej priorytetem.
Antek?
Tak?
Priorytetem w moim życiu jesteś ty, czy są nasze konie? <laughs> Nie odpowiadaj.
Określenie koniara powstało na podobnej zasadzie co kociara, czyli miłośniczka kotów, i jest to jedna z pierwszych w cudzysłowie subkultur, która powstała na długo przed określeniami takimi jak alternatywka czy jesieniara. Widzimy więc, że neologizmy takie jak koniara czy choćby alternatywka powstały po to, by podkreślić czy uwypuklić pewne cechy obserwowane w społeczeństwie. I nie ma w tym nic złego. Nowo powstające określenia świadczą o tym, że ludzie zauważają w społeczeństwie pewne tendencje czy trendy, które po prostu komentują. W sieci jest mnóstwo nietypowych zachowań, które gloryfikują sam fakt istnienia koni czy pokazują ich charakterystyczne zachowania. Ten materiał przedstawia
Nie, nie mogę tego oglądać! <laughs> Koniara, ten materiał przedstawia co? Ja się boję usłyszeć, co on chce powiedzieć.
Typową umiejętność prezentowaną przez norweską kobietę.
Dobra, ja się tutaj nie będę wypowiadać na temat tego, bo zaraz mnie wszyscy zlinczują. Uważam, że to już jest przegięcie. <clears throat> Tak samo jak, nie wiem, brykanie hobby horsa to jest przegięcie i to też jest przegięcie.
Mianowicie próbuje chodzić, biegać i skakać w taki sposób, jakby była koniem. A wszystko to z miłości do tych zwierząt. Zastanówmy się jednak, czy na tym etapie nie zaszło to za daleko. Można by pomyśleć, że tego rodzaju filmiki to jedynie niewinna zabawa osób zafascynowanych końmi. Jednak to zjawisko ewoluowało tak bardzo, że nawet powstały specjalne zawody dla miłośników tych zwierząt.
No tak, ale jakby jeżdżenie hobby horsem, w sensie w ogóle te zawody, jak dla mnie to nie jest nic szkodliwego, no bo dzieciaki zamiast siedzieć przed kompem gdzieś tam biegają, skaczą i się ruszają i robią coś, co lubią i no nie wiem, może niektórych nie stać na jazdę konną, albo po prostu lubią to robić, lubią skakać i gdzieś tam się czują w tym dobrze i okej, jakby dla mnie to nie jest nic takiego, wiecie, strasznego, dopóki ta osoba nie uważa, że ten konik jest, wiecie, prawdziwy, w sensie, o ile to jest małe dziecko, no to jeszcze mogłabym gdzieś tam, no spoko, no to są dzieci, ale jak już widzę dorosłe osoby, które na przykład, no nie wiem, po przejechaniu gdzieś tam głaszczą tego konia, na zasadzie, oho, dobrze, koniku, przejechałeś to takie, co jest w ogóle, jak, no, dlaczego?
Tyle tylko, że koni tam nie ma. A zawodnicy używają koni na kiju, które można spotkać m.in. w sklepach z zabawkami. Takie zawody odbyły się na przykład w 2019 roku w Finlandii. Hobby horsing, bo tak nazywa się ta dyscyplina, to bardzo popularny sport, szczególnie w krajach skandynawskich. Polega na tym, że zawodnicy symulują zawody jeździeckie, jeżdżąc na końskiej kukiełce po specjalnie przygotowanym parkurze. Rywalizacja odbywa się w czterech kategoriach: skoki przez przeszkody, ujeżdżanie, cross, skoki przez przeszkody w terenie oraz western. Mimo że dla wielu osób takie zawody mogą wydawać się śmieszne czy nie na miejscu, w krajach skandynawskich, zwłaszcza Finlandii, jest to na tyle popularna aktywność, że stała się ona dyscypliną sportową. Co ciekawe, pod tym materiałem niewiele jest negatywnych komentarzy, mimo że idea może być dla niektórych kontrowersyjna. Jeden z internautów trafnie stwierdził, że tego rodzaju zawody mogą być dobrą alternatywą dla spędzania czasu w domu przed ekranem telefonu czy komputera. Jak możemy przeczytać? Narzekacie, że dzieciaki siedzą z nosami w telefonach lub komputerach, ale jak wymyślą już coś, przy czym można się poruszać na świeżym powietrzu, to mieszacie to z błotem i wyśmiewacie. Jak dla mnie ekstra alternatywa dla tych, których na jazdę konną nie stać. Otwiera się przy tym kreatywność, bo takiego konisia trzeba sobie uszyć.
To prawda, zgadzam się z tym. Właśnie bardzo dużo ludzi, no przyjechała do nas dziewczyna na obóz w Podolinie i ona właśnie szyje takie hobby horsy i jak to oglądasz, to bardzo serdecznie Cię pozdrawiam.
Przywiozła mi takiego mini Dantego i mini Santę. Czy Antku chciałbyś teraz gdzieś się ogarnąć? One są w salonie, tam w szafce, nie?
Wiem.
To ja Wam zaraz pokażę, jak to wygląda i ona, no uważam, że to... Nie tu, nie tu, nie tu, nie tu, w salonie, w szafce.
Ale tutaj były.
Nie, przeniosłam je.
A.
<clears throat> I właśnie to jest super, że te dzieciaki rozwijają swoją kreatywność, no bo bądź co nie bądź, i w ogóle ona te konie, które właśnie przywiozła, uszyła nie używając maszyny do szycia, więc już w ogóle uważam, że to jest mega, że znalazłeś? Tak, że tak to wygląda. Nie wiem, muszę zobaczyć siebie, bo nie wiem, jak to widać. O, więc to jest Santinho, a to jest Dantinho. I ona właśnie nam przywiozła te koniki i no to jest taki mini, mini hobby horse, jakby to nie jest taki pełnoprawny, bo nie ma tego kijka i w ogóle, ale to jest na właśnie podstawie tych moich koników z Reala, więc no uważam, że to jest super <clears throat> i naprawdę bardzo kreatywne, no super to zrobiła.
No nic, mamy obserwatora.
Co? Nie widzę go.
Tu siedzi, bo się cofnął, bo mu powiedziałem, że ma się cofnąć za mną.
Aha.
Mimo że w internecie można natrafić na przychylne komentarze dotyczące tego zjawiska, koniary niezmiennie przywołują dość jednoznaczne skojarzenia i stereotypy. Po pierwsze, istnieje pewien fenomen, który każe nam myśleć, że ten, który posiada konie lub ma taką pasję, pochodzi z bogatego domu.
Powiedzieli, że ten, kto ma konie, pochodzi z bogatego domu. Że taki fenomen. <laughs>
<coughs> Tak!
Mina Antka była totalnie 10 na 10 w tym momencie.
Koń kojarzy się nam więc z pewnym prestiżem społecznym i luksusem, gdzie nie zawsze chodzi o relację ze zwierzęciem, a pokazanie swojego wysokiego statusu.
To się zgadza. To znaczy w większości stajni sportowych gdzieś tam, które mi się przewinęły, to faktycznie tak było, że jakby tam relacja z koniem była bardzo, bardzo ciężka na zasadzie, no nikt tam nie myślał o tym, żeby zgodnie z biomechaniką konia wszystko się działo, że właśnie ten koń potrzebuje wyjść na padok. To dla mnie w ogóle to jest normalne i wiecie, to jest jedna podstawowa jakby, tak jak my musimy jeść, spać, konie też muszą jeść, spać i potrzeba, która, no wychodzenie na padok dla konia to jest po prostu no minimum, które musimy mu zapewnić, a są ludzie, którzy tych koni nie padokują, bo na przykład boją się, że sobie zrobią krzywdę te konie. I to jest strasznie krzywdzące dla tych zwierząt i nikt o tym nie myśli, bo myślą raczej właśnie o swoich dupach, że no halo, <laughs> ja sobie jeżdżę na tym koniku na zawody i on nie może sobie zrobić krzywdy. No i w tym momencie jakby dobro tego konia się przesuwa, czy właśnie kupowanie tego najdroższego sprzętu i gdzieś tam szydzenie z ludzi, którzy tego sprzętu nie mają, czy właśnie różnica pomiędzy tym, który jeździ w rekreacji, a tym, kto ma własnego konia.
Pasja do koni często spotyka się także z ostracyzmem społecznym. W 2022 roku przeprowadzono badanie, w którym próbowano określić najczęściej występujące stereotypy, które dotyczyły koniar. Badanie YouGov pokazało, że koniara 48% osób kojarzy się z byciem obsesyjnym, 42% wskazało na przymiotnik dziwna, 36% na określenie irytująca, zaś 35% osób charakteryzowało koniary jako szalone. Jak więc widzimy, koniara kojarzy się ludziom raczej negatywnie. Nie mamy tu bowiem określeń takich jak empatyczna, ciekawa czy o szerokich zainteresowaniach. Większość określeń ma wymiar krytyczny i umacnia negatywny stereotyp koniar. Jednak to samo badanie pokazało także coś, co wszystkich entuzjastów koni może podnieść na duchu. Mianowicie, jak wynika z sondażu przeprowadzonego na zlecenie Star Stable Entertainment przez Międzynarodową
Co? <clears throat> Star Stable Entertainment?
Grupę badawczą YouGov, stajnia może być tak zwanym początkiem dla błyskotliwych karier. Jak wynika z sondażu, spośród biorących udział w badaniu jeźdźców, którzy są aktywni zawodowo, aż co czwarty respondent zajmował stanowisko kierownicze. Oczywiście pasja, jaką są konie, niczego nie gwarantują w sferze zawodowej, jednak być może jest tak, że spełnienie podczas jazdy konnej oraz znacząca poprawa samopoczucia powodują, że łatwiej realizujemy nasze cele zawodowe.
A ja bym to inaczej ujęła, bo to już nawet nie chodzi o pasję z końmi związaną, tylko ogólnie pasję. Jeśli jest człowiek, który siedzi w domu na tyłku, nie robi kompletnie nic, no to jakie on ma predyspozycje do tego, żeby zająć jakieś wyższe stanowisko, gdzie dla niego, wiecie, minimum jest okej, wystarczające. To jest zupełnie inaczej niż jak, no nie wiem, są ludzie z pasją, grają w piłkę, grają w kosza, jeżdżą na motocyklu, jeżdżą konno, mają w życiu do zrobienia coś, a nie tylko siedzenie na kanapie, więc to od razu ich, wiecie, stawia trochę wyżej ponad tamte osoby, które nie robią kompletnie nic, bo jednak mają jakieś ambicje i tu nie chodzi o pasję, tylko właśnie o te ambicje, więc to tak wrzucone trochę, no ale no poniekąd okej.
Udowodniono, że jazda konna znacząco wpływa na samopoczucie. Ponad połowa respondentów odpowiedziała, że ten sport daje im swobodę. Ponadto częstymi emocjami wskazywanymi w kwestionariuszu była radość czy znaczący przypływ odwagi. Nie można pominąć faktu, że poza pasją konie stają się coraz istotniejszym elementem terapii rehabilitacji ruchowej. Hipoterapia jest jednym z najciekawszych sposobów na pomoc chorym. Jest to rodzaj zajęć terapeutyczno-rehabilitacyjnych, podczas których pacjenci doświadczają obecności konia. Takie zajęcia stymulują fizycznie, emocjonalnie i poznawczo.
Generalnie jeśli chodzi o hipoterapię, to konie są takimi raczej spokojnymi stworzeniami, od których właśnie czuć ten taki spokój. Ja nie mówię o takich, wiecie, ogierach, nie wiadomo skąd wziętych i tak dalej, takie, które są właśnie dzikie, tylko o takie no spokojne koniki ułożone i tak dalej. No to te konie są Właśnie takim, tak, dają takie poczucie takiego spokoju. Nawet Antek jak był ze mną kiedyś, pierwszy raz jak z Antka zabrałam do stajni, to było w Karbówku pod Toruniem, no to też mówiłeś o tym, że właśnie od koni taki spokój czuć.
No.
I to jest takie terapeutyczne, nawet same te dźwięki, które konie wydają, czy podczas jedzenia, jeśli ktoś lubi takie ASMR-owe rzeczy, czy podpinanie popręgu, no po prostu same te dźwięki tych rzeczy, czyszczenia, czy jedzenia siana przez nie, one strasznie wyciszają. I to też ludzi właśnie bardzo tak, no to jest takie, jak się siada na konia, to zamyka się w ogóle dla was cały świat, no bo dzieje się teraz coś z waszym ciałem, jesteście nie w pełni kontroli jakby nad tym ciałem, bo jednak siedzicie na zwierzęciu, które może was w minutę zmieść z powierzchni ziemi i nie myśli się wtedy o niczym, więc jeżeli ktoś ma jakiekolwiek problemy na głowie, jakieś przykre sytuacje w życiu, to te konie są w stanie wyleczyć to i wierzę w to, że są w stanie wyleczyć, dlatego że no właśnie na ten moment jakby zapominamy o tym. Tak samo masz, jak wsiadasz na konia, no nie? Że myślisz teraz o tym, co się dzieje tu i teraz i żyjesz tym, co jest tu i teraz, a nie tym, co jest tam w domu, w szkole, w pracy, gdziekolwiek. Więc uważam, że właśnie hipoterapia związana z końmi jest bardzo, bardzo, bardzo pomagająca. A ty? Jak myślisz?
No ja się całkowicie zgadzam. To, no, kurczę, to przebywanie z końmi to jest coś, no, niesamowitego.
No.
Ktoś jakby... Dużo osób o tym mówi, że słyszało, mało kto doświadczył, ale jak już doświadczy, to...
Tak. Tak, to albo będzie to kochał, albo po prostu zapomni i tyle, to nie dla niego. Bo nie da się być gdzieś tak w połowie tego.
Nie, nie.
Albo w to wchodzisz całym sobą i lubisz to robić i lubisz być z tymi zwierzętami, albo będziesz, no pogłaszczesz i wyjdziesz i tyle. I nie interesuje cię to. No różni ludzie różne mają jakieś tam swoje upodobania.
Albo ci to śmierdzi, albo ci to pachnie.
Dzięki hipoterapii możemy poprawić swoją postawę czy wypracować prawidłowy wzorzec chodzenia.
Tak. <laughs>
Podczas jazdy konno aktywizuje się bowiem wiele grup mięśni, co sprzyja likwidacji napięć i wymusza prawidłową postawę. Terapia konna jest szczególnie polecana
Generalnie on powiedział, że jazda konna pomaga w likwidacji napięć, jeśli jest dobrze. Ja już się tutaj odpalam i tryb instruktora. Napięcia się tworzą. Jeśli my siedzimy w tym siodle źle, jeśli koń jest krzywy, my jesteśmy krzywi i tak dalej, to wtedy nam się te napięcia tworzą. Więc to, żeby te napięcia mogły jak najbardziej się, wiecie, odpaść, no to my też musimy siedzieć poprawnie, robić poprawnie wszystkie zadania. To też nie jest takie proste.
osobom chorującym na porażenie mózgowe, zespół Downa, autyzm, wadę postawy, nadpobudliwość ruchową czy depresję.
Ale właściwie dlaczego obsesja na punkcie koni w większości dotyczy dziewczyn? Istotnym powodem tak dużego zainteresowania końmi wśród kobiet jest bez wątpienia fakt, że posiadają one naturalny instynkt opiekuńczy, a poprzez relację z koniem czy innym zwierzęciem mogą stworzyć więź i zaspokoić ten naturalny instynkt. Karmią, myją i pielęgnują
No, z tym się po części zgadzam, bo no ten instynkt taki właśnie, że trzeba się zaopiekować, konie bardzo go jeszcze rozwijają, no bo jednak wracacie do domu, nie macie tego zwierzaka pod ręką cały czas, tak jak macie psa czy kota, tylko no musicie do tej stajni pojechać i w ogóle, kurde, cały czas się myśli, a czy może nie zostawiłam, nie wiem, ochraniaczy, albo czy na pewno dałam jedzenie, albo czy, nie wiem, na padoku nic się nie dzieje i jakby to też za gdzieś tam naszą głowę zaprząta cały czas, więc te problemy takie dnia codziennego też schodzą gdzieś na bok. Może to być właśnie, że ludzie i kobiety uciekają od tej takiej codzienności i właśnie wchodzą w ten świat jeździectwa, bo tam mogą się spełniać i w tych wszystkich właśnie takich potrzebach.
swoich futrzastych podopiecznych. Jednym słowem obdarzają je troską i uwagą. Jak powszechnie wiadomo, w przypadku zwierząt nie wystarczy jedynie zaspokojenie najbardziej podstawowych fizycznych potrzeb, takich jak zapewnienie miejsca do życia czy pokarm. Zwierzęta potrzebują też opieki na płaszczyźnie emocjonalnej. Kobiety zdają się rozumieć te potrzeby, dlatego przez dbałość o zwierzęta realizują się jako jednostki. Ponadto
Tak, ale też nie wszystkie, bo tak jak mówiliśmy wcześniej, są osoby, które no jeżdżą tylko dla wyników, a nie właśnie dla tych emocji.
kobiety chętniej niż mężczyźni angażują się w ochronę zwierząt, częściej praktykują wegetarianizm i opiekują się zwierzętami. Znacznie rzadziej niż mężczyźni polują i nie angażują się w znęcanie nad zwierzętami.
Też głupio, że powiedział tak blisko tego polowania, a znęcania się nad zwierzętami. Nie będę teraz się zagłębiać w tematy polowania czy kłusownictwa na przykład, bo to są dwie różne rzeczy, ale no tak to powiedział jakby za blisko, jakby to było jedno i to samo, takie odniosłam wrażenie.
Warto też wspomnieć, że kobiety częściej wyrażają przekonanie, że zwierzęta doświadczają złożonych emocji, takich jak smutek i niepokój.
No bo tak jest. Każdy z nas doświadcza takich emocji.
A co o internetowym stereotypie koniar myślą same koniary? Zapytał o to dziennikarz Bartosz Godziński, o to, co usłyszał. Myślę, że koniary słyną ze swojego nieco odmiennego charakteru od innych ludzi. W stajni nie mają się na kim wyżyć, więc robią to na przykład w środowisku znajomych ze szkoły bądź rodziny. Warto pamiętać o tym, że koniara to koniara, a osoba jeżdżąca konno to osoba jeżdżąca konno. Nie mylmy tych pojęć.
Nie rozumiem, Wiktorii trochę. Myślę, że koniary słyną ze swojego nieco odmiennego charakteru od innych ludzi. W stajni nie mają się na kim wyżyć, więc robią to w środowisku znajomych ze szkoły. W sensie, ja nie rozumiem tego zdania. Co ona miała na myśli? Że my jeździmy do stajni po to, żeby się wyżywać? Trochę takie to jest właśnie wręcz uspokoić i opanować swoje emocje i pracować nad sobą, więc nie wydaje mi się, ale w ogóle to, koniara to koniara, osoba jeżdżąca konno to osoba jeżdżąca konno. Jakby co? Koniara może też być osobą jeżdżącą konno i w tym samym koniarą, a osoba jeżdżąca konno może sobie jeździć konno, nie będąc konia... Ja chyba, dla mnie Wiktoria jesteś trochę, nie wiem, jesteś zbyt koniarska chyba jak na mnie.
Komentowała Wiktoria. Inna z internautek powiedziała: oczywiście wydajemy mnóstwo pieniędzy, jak nie na swojego konia, to na jazdę w jakiejś stajni. Nie zawsze idą na to miliony. Można pomagać w stajni, co często koniary robią, by dostać za to darmową jazdę.
Koniary robią, w sensie tylko koniary pomagają w stajni, tak? Nie robią tego wolontariusze czy osoby, których po prostu na przykład nie stać na jazdę i pomagają stajni, żeby mieć darmową jazdę, bo inaczej nie mogą, więc to już je określa jako koniary. Pomagasz w stajni, lubisz to robić i jesteś koniarą. To jest bez sensu.
Widzimy więc, że pewne stereotypy o koniarach mogą mieć swoje odzwierciedlenie w rzeczywistości. Jednak nie zachęcam do demonizowania tego rodzaju zainteresowań, ponieważ obiektywnie patrząc, jest to pasja jak każda inna, która bardzo może pomóc w życiu, ale grunt, aby po prostu nie popadać w skrajności. Nie da się ukryć, że konie w naszym życiu mogą odgrywać istotną rolę. Niezależnie czy będą stanowić dla kogoś pasję, czy sposób na życie, należy także pamiętać, że te zwierzęta pełnią niezwykle istotną funkcję terapeutyczną. Samo określenie koniara powstało po to, by podkreślić czy uwypuklić pewne cechy obserwowane w społeczeństwie. Jest to wymowny sposób stereotypizacji, zwłaszcza młodych kobiet, za pomocą tego rodzaju określeń. Warto jednak pamiętać, że takie etykiety jak właśnie koniara, Julka czy matka są po prostu uproszczeniami poznawczymi, które bazują na emocjonalnych reakcjach zewnętrznych obserwatorów. Takie określenia funkcjonujące w społeczeństwie powielają i utrwalają w opinii społecznej negatywne i zwykle deprecjonujące sądy, przyczyniając się do powstawania stereotypów. Warto zastanowić się, czy słowa takie jak koniara nie służą jedynie po to, aby przedrzeźniać określone zainteresowania czy cechy. Daj znać w komentarzu o swoich doświadczeniach
No i co? Antek mi tutaj robił zdjęcie chyba na storkę. Obejrzeliśmy to do końca. Ja myślałam, że to będzie takie bardziej, no żeby trochę się pośmiać, na zasadzie, no No tak, to jest raczej bardziej jako taka ciekawostka niż właśnie na cicho, cicho, cicho. Niż raczej właśnie, żeby się pośmiać. Trochę inaczej do tego podeszłam niż myślałam, że podejdę. Z niektórymi rzeczami się zgadzam, z innymi troszkę mniej. Zostawiam Wam oczywiście pole do popisu w komentarzach. Koniecznie dajcie znać, co Wy o tym myślicie. Ja swoje zdanie wyraziłam. Mega jestem ciekawa Waszej opinii i tego, jak się czujecie. Jak ktoś mówi do Was, że jesteście koniarami, dajcie znać. To by było na tyle w tym odcineczku. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Standardowo, jeśli Wam się podobał, to zostawcie łapeczkę w górę. Czekam, tak jak mówiłam, na komentarze, tylko kulturalnie proszę. Do następnego. Trzymajcie się i cześć!